Cześć, z tej strony Linksu, kanał Pay2Win. Zapraszam Was dzisiaj na przygodę w Sword of Mana. Ostatnim razem miałem za zadanie poboczne porozdawać tutaj jakieś, że tak powiem, kartki, tam odebrać długi od dłużników dla pewnej pani. I ostatnim dłużnikiem, jaki został, jest właściwie jakiś pan, który ma harem, z tego co tam wynikało. Pan Devius. Musimy go odnaleźć i odebrać dług. Aha, oczywiście. Pana Deviusa nie ma w domu. W ogóle podejrzewałem, że pan Devius to będzie brat pani... Okej, spoko. Lady Meduza. What the fuck? No dobra, no okej, spoko. Oddawaj. What the fuck? Zwierzyniec. Co? What the fuck, tego to ja już w ogóle nie rozumiem. No, dialogi mogłyby być, tak jak mówiłem, trochę bardziej ambitne. Yeah. What the fuck? Weszliśmy do pokoju? Dobra, Amanda do nas dołącza. Weszliśmy do pokoju, w którym nas zamknięto. Tu siedzą króliki i jakaś Lady Meduza. Okej. Masakra. Aha, czyli... Co?
Jakaś porybana. What the fuck? Ona zmienia w ptaki. Królika zmieniła w ptaka, okej. Zabić ją trzeba, a nie. Okej, dobra. Okej, dobra. Tak, zamknięte. Niczego tu nie ma. Okej, dobra. Cóż, przynajmniej możemy się stąd wydostać. What the fuck? No jak mam cię uwolnić? A, one mają klucz do klatki. Masakra. Zamienia wszystkich w ptaki. No kurde, nieźle ma nasrane pod sufitem. Gdzie ona jest? Kieł słonia, dobra, spoko. Drugie piętro. Można się gdzieś w pokoju. No w sumie tutaj skrzynki póki co obrobimy. No tak księżyca. Lol, dostałem! Aha, no miałem małe takie zadanie, które trzeba było dostarczyć. Widzę tą rzecz. Myślałem, że... No widzę, że myśli. Dziękuję za przedmiot. Okej, lecimy dalej w takim razie. No i gdzie ona jest? Teraz znowu śmignęła nam i trzeba jej poszukać.
No właśnie, nie wiem, czy ona stąd wyszła, czy nie wyszła. Chociaż muzyka się znowu zmieniła. Tu się da dostać w ogóle? Da się. Dziwnie ta plansza wygląda, ale wiem, że tutaj jest ta skrzynia. I mamy zgięte ziarno. W sumie to tak szczerze mało używam tych przedmiotów, ze względu na to, że tak czy siak jestem magiem. I ostatnio myślałem, że pójdę w stronę Magusa, ale jednak przeczytałem tam parę poradników i nie polecają tej klasy postaci, gdyż podpala, że tak powiem, ma możliwość, zaklęcia będą miały możliwość podpalenia przeciwnika, a co za tym idzie, nie dostajemy ponoć wtedy żadnego doświadczenia, nie wiedzieć czemu, ani pieniędzy z tego, za właśnie zgładzenie takiego przeciwnika, bo gdy się spali. Więc jest to bez sensu. A, to widzę, że tutaj trzeba iść. Świetnie, a powiedz mi, gdzie jest ten ołtarz czasu? Czyli zakładam, że gdzieś tutaj. Przyjdziemy znowu hen przygodą. Fajnie, że się zgubiłaś. Hen przygoda przed nami. What the fuck? Czy ja dobrze idę? Oj, coś czuję, że to są nowi przeciwnicy i będą bardzo niemili. A, nawet nie. No jak nie, 28. Jesus. Będę musiał sobie chyba polepszyć te pancerze. Ciekawe jak tam z XP. No, dają tam po 8. Zresztą ogólnie tutaj przeciwnicy dają bardzo mało XP, a pula, że tak powiem, XP na następny poziom już wzrosła zdecydowanie. O ty zły. Chociaż tyle, że jesteś na ten miecz podatny. Co to jest? What the fuck is this? A widzę, że ty go możesz zmucić, to go muć. Zdecydowanie, mając towarzysza u boku, ułatwia nam walkę, ze względu, gdyż przeciwnik może ustawić, znaczy nasz towarzysz może ustawić sobie, chociaż, o, błyszczący hełm. Może sobie na przykład ustawić, że tak powiem, broń dźgającą, a my mamy broń tnącą, więc już mamy, że tak powiem, sprawę rozwiązaną odnośnie zmiany broni za chwilę. Giń, bestio. W sumie samym mieczem mógłbym ich mucić. Użyjemy sobie tego ultimate'a, bo dawno go nie używałem.
Krytyki wpadają. Przy okazji pewnie nabiłem sobie znowu poziom. No zobaczymy, zobaczymy. Tu jakiś... Znowu tutaj wąż śpi. W ogóle zauważyłem, że... What the fuck is this? Ale szczęście, że mnie tutaj Amanda ocaliła. Ale masakra. To właśnie był jeden z tych statusów zamiany chyba w kamień, który też możemy uzyskać, jeśli zdobędziemy określoną tam chyba klasę. O. Jacy zazdrośnicy. What the fuck? Cóż, ten, że tak powiem, nie rozumiem wszystkich, że tak powiem, aspektów tego świata, tej gry. Dawaj, zmuć go. Wiedziałem, że jak ci się nie ustawi, trzeba wejść pewnie znowu w opcję NPC-ta i ustawić je, żeby ona atakowała. Dawaj, śmiało. Ciekawe, czy ja w ogóle dostaję XP w takim wypadku, jak ona zamuci przeciwnika. Chyba tak jest. Zobaczymy. Zły potworek. Jesteśmy dalej na tej pustyni jad. Nam się da jakoś dostać? A, pamiętam to. To jest to, tylko... Co tu się robiło? To jest ta zagadka z duszkami. Spróbujemy może użyć każdego duszka. No super. To mi akurat w tej chwili niepotrzebne. Całkowicie. Muszę to jakoś rozgryźć. Co to może być? Gdybym pamiętał tą zagadkę. Bo tam na dół nie mamy jak przejść chyba. No ci chyba przeskoczyć nie da.
Ten dziadek coś mówił, że trzeba zrobić. Mamy podpalić te drzewa? Zaraz wracam. I wróciłem do miasta, żeby się zapytać tego dziadka o tą zagadkę. I już teraz chyba rozumiem. Zatocz w marszu ósemkę wokół obu tych drzew, czyli mamy po prostu przejść ruchem ósemkowym, zakładam, wokół tych drzew. Zobaczymy. Lecimy, ale tak z ciekawości jeszcze sprawdzę tylko. Tu jest też zejście. Aha, tutaj nie ma zejścia. Myślałem. Czy jedyna droga to jest tutaj? No dobra, chociaż tyle nam to ułatwiło. A że ja nie gardzę doświadczeniem, to będę trochę mucił tych przeciwników. Czyli tak, mamy zrobić ósemkę. I zrobiłem ósemkę. Ha! I zagadka... O, fajnie, że od razu mnie przeniosło. Zagadka rozwiązana. I znowu kolejni nowi przeciwnicy. O, jakieś demony widzę, więc na pewno będą podatni na moje ataki, jak widzicie. Kurczę, wej no, się uspokój, panie. To widzę, że teraz Amanda ostro atakuje. Co to jest? O nie, to ten! To tak jak w tych japońskich RPG zawsze występuje skrzynka, która... W sumie Amanda jest przydatna w tej chwili, bo jak widzicie, ona atakuje, odpycha przeciwnika, a ja go mucę w sposób naturalny, puszczając zaklęcie z tyłu. No nie, znowu trzeba będzie używać tego czegoś. Cepa, o ile się nie mylę. Aha. O, zakochałeś się we mnie. Miło, tylko chodź tu. Amanda... O właśnie, musiała użyć czaru, żeby przejść do nas. Odnowimy sobie trochę many. Czyli tak jak wam mówiłem, wybrałem sobie chyba klasę postaci Elemental, z tego co pamiętam, czy ona chyba wymaga poziom chyba 20 maga i poziom, żeby was nie skłamać, nie NPC, tylko tutaj No oczywiście tutaj to nie jest napisane. Poziom 20 maga oraz 15 Sage, czyli chodzi chyba o księdza. O mocy uzdrowiciela mędrca w tej grze, tak nazwanego. Super. Zatruł mnie. Uleczenie niestety nie zdejmuje. Chociaż wolę to zaklęcie niż tamto. To praca dla Amandy. What the fuck, zostaw mnie. Ty zły wężu. Dobra, udało się. Na wszelki wypadek się jeszcze uleczyłem, ze względu na to, że pewnie na mnie głaz spadnie. A nie, tylko dzidy. No i dobra, no i gdzie my teraz mamy iść? Aha. To bardzo fajnie, że tutaj w tym miejscu się pojawiłem. A w sumie zanim ja odnowię sobie tą manę, to minie, więc... Nie no, nie chodzi o czekoladę, tylko o ten przedmiot, chyba orzech odnawia manę, dokładnie. Szybko się przebudziłeś. Amando, nie blokuj się, bo to jest potwór dla ciebie. What the fuck, zostaw mnie. Coś mi się wydaje, że mój pancerz jest trochę za słaby. No zbudź go, żeż. Ej, Amando. Brawo, wbijasz sobie poziom. Aha, tu się da zeskoczyć. Proszę bardzo. Co to jest? Aha. Nie wiadomo, co to jest, ale jest odporne, widzę. Powiedzmy, na co może być nieodporne? Co? Chyba sobie żartujecie. No na ogień nie jest odporny, ale obrażenia, jakie zadaje, to trochę przesadzone moim zdaniem. Giń ty zły przeciwniku. Ile to ma życia? Dobrze, Amanda go bacznie tam odpycha. Udało się. Aha. I znowu nie wiadomo, co wylosuję. Mam nadzieję, że nie padnę.
Tia, miodowy eliksir. I ledwo przeżyłem. Przynajmniej sobie użyjemy nie statystyki. Gdzie to było? Tutaj. Orzecha znowu, żeby odnowić manę. Już nie wiem, jak z tym przeciwnikiem walczyć w ogóle. Ale jego What the fuck is this? Teraz już myślałem, że gdzieś tam wpadnę. Aha, i nawet chyba tam muszę wpaść. Wpadliśmy do labiryntu wydm. Gdzie mam jakiegoś przyjaciela kota, który robił fajną minę. Ale my się nie damy. My go oczarujemy. O, widzę, że jest odporny. Proszę, zmuć go. Dawaj, dawaj, śmiało, Amanda. No, czyli Amanda jak zabija przeciwników, to też nam wbija poziom. I o, tak jak wam mówiłem, 25 mam poziom czarodzieja i teraz wbijamy poziom mędrca. Nie wiem, co to daje. Zwiększa chyba z tego, co widzę, zdecydowanie bardziej obrażenia magiczne, więc to może być też przydatne. Chociaż mi się wydaje, że powinien czarodziej. Czy to może obrona przed magią, może też tak być. No nie, znowu to coś! Jeszcze mnie zmieniło w jakiegoś małego cukierka. Zły mimik, tak to się chyba one się nazywają. Ale strasznie odporny widzę na... Aż ty... Ale zły dziad. No czuję, że to będzie ciężka walka z nim. Z ciekawości powiem wam, sprawdzę, na co ten dziad jest odporny. Jednego... O. Szkatuła demon, no, nazywa się Mimik. A, z pięści mu trzeba dać wycisk. W sumie pięści jeszcze nie używałem. O, the fuck, dobra, wycofuję się z bicia go z pięści. Chyba faktycznie poszedłem w stronę magii już dosłownie i to jest bez sensu po prostu, żeby z nim się tłuc bez używania zaklęć.
Ale dziad jest wytrzymały, powiem wam. Zmienimy sobie w takim razie typ magii. Może będzie taka, która strzela. Aha, na tą magię jest akurat odporny. Aha, no dobra, no to na co może być nieodporny? Dobra, na coś puścimy sobie najpierw wzmocnienie. O, na szczęście na magię ziemi nie był już taki odporny. Okej. No co ja z tym zrobiłem? Nacisnąłem przycisk. Tam widzę, że potwory znowu się wskrzesiły. W sensie co, ja mam tam iść znowu na dół? No what the fuck, i znowu muszę z tym czymś się bić. Ej, ty powinnaś walczyć z przodu, gdzie ty jesteś, ty? Ciamajdo. No masakra. Idzie walcz z nim. Jak przystało na kobietę. Broń mężczyzny. <laughs> Okej, coś się tak zbliża. Nie wiem, czy on chce nas zabić. Mam mało życia. O, udało mi się na szczęście. Co to ma być? Lol, nie. Zmieniło go w coś takiego dziwnego. Nie wiem, co to ich zmienia. Nie wiem, czy też to mi daje... Aha. Trzeba było obydwa przyciski nacisnąć, nie zauważyłem wcześniej tego na dole. No super, i zobaczcie, gdzie wyszedłem. What the fuck? Czy to poszedłem w złą stronę? Czy zauważyliście, mam dwa życia. Pora na zjedzenie sobie porządnej czekoladki. Oraz przegryźć tą czekoladę sobie orzechem, czyli mam czekoladę z orzechami. A, widzę, że ta magia na niego działa już. Mimo wszystko nadal jesteśmy zablokowani na tym samym terenie. Musimy znowu iść, powalczyć z tym skorpionem, który gdzieś tutaj jest. O, tym razem się nie pojawił. Co u mnie jest na rękę. Kurczę. Tam się chyba mamy dostać. No tu nie widzę, żeby było przejście.
Panie Kaczko, nie mam ochoty się z panem bawić. A tu jest jakaś jaskinia. To dziwne, nie widziałem jej wcześniej. Ten labirynt, to powiem wam, że jest bardzo... Ej, ty tam nie bądź taka cwana, bo zaraz padniesz. To ja muszę otworzyć. Baobab. Czy wychodzi na to, że teoretycznie te wszystkie potworki powinny mieć słabość na atak mojej ziemi? No i w sumie tak wychodzi, że tak jest. O, i działa wszystko. Jest jakieś przejście? Chyba nie. Natomiast martwi mnie stopień mojego zdrowia. Już jest zdecydowanie za mały. Tak samo już tutaj tej many mi się kończy. To już nie ma tak, że można błyskawicznie, jak zauważyliście, wyleczyć się, no, nabijając poziom, bo tutaj nabijanie poziomów niestety już się opóźniło. Pewnie otworzył się tutaj. Jednak nie. Albo jednak tak. Wędrujemy po tej pustyni. Zdobywamy różne przedmioty, których nie mam pojęcia, co robią. To sobie na spokojnie już sprawdzę i potem wam wyjaśnię. No i co tu mamy robić? Skakać? Aha, takie przejście dziwne. Dotarliśmy do tej jaskini chyba docelowej, której mieliśmy dotrzeć. Ale to już myślę, że następnym razem ją zbadamy. Z tej strony był Linksu, kanał Pay to Win. Do zobaczenia wkrótce.